Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze na początku zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Zapraszam bardzo gorąco na zakupy. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości dziesięć procent. Na, przy zakupach go wpisujecie. Kod brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ten kod jest ważny do końca roku i jest wielokrotnego użytku. I to będzie w sumie na tyle. Moi drodzy, jak widzieliście na miniaturce, drugi odcinek z unboxingu paczek z N G C. Dzisiaj będą tylko moje monety i zarazem jest to ostatni odcinek z tego unboxingu. Zaczniemy od tej mniejszej. Jedna jest większa, druga jest mniejsza. No to zaczniemy sobie, moi drodzy, od tej mniejszej. W tym pudełku znajdują się dwie monety z drugiej Rzeczpospolitej i dziesięć z P R L-u, wczesnego P R L-u. Dobrze, ja sobie to obniżę. No, karton dopiero położyłem, a już pełno kłaków lata z kartona. Dobra, moi drodzy, zaczniemy. A więc, no i muszę każdy teraz. Mamy tutaj grosika z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, M S sześćdziesiąt dwa B N. Super. E, teraz będziemy mieli dwa złote z trzydziestego drugiego roku i mamy tutaj Polonię, dwa złote A U pięćdziesiąt pięć.
Hmm. Moneta, tak po prostu ją wysłałem z nadzieją, że dostanie troszeczkę wyżej. Tutaj bardziej liczyłem na A U pięćdziesiąt osiem M S sześćdziesiąt, ale A U pięćdziesiąt pięć jest. E, moi drodzy, teraz będzie seria pięciu sztuk dziesięciogroszówek z czterdziestego dziewiątego roku w odmianie miedzioniklowej. Czyli jak widzimy, mamy rok czterdziesty dziewiąty, dziesięć groszy, miedź, nikiel, M S sześćdziesiąt cztery. Mogłem je poddać konserwacji, ale ostatecznie zrezygnowałem z tego, bo myślałem, że N G C samo zaproponuje, że te monety nadają się do konserwacji. Wtedy bym jak najbardziej reflektował i pewnie noty by były wyższe. Ale i tak M S sześćdziesiąt cztery dla tej monety to jest ok. Teraz ponownie te same dziesięć groszy i ponownie M S sześćdziesiąt cztery. To już fajna taka żółciutka patyna. Naprawdę przesympatyczna. Żółciutka, złociutka patyna. Także M S sześćdziesiąt cztery. Następne dziesięć groszy z czterdziestego dziewiątego i ponownie M S sześćdziesiąt cztery. Naprawdę lustro na tych monetach jest porządne. Ładnie się prezentuje, ale M S sześćdziesiąt cztery. Ponownie dziesięć groszy, czterdziesty dziewiąty. No i mamy M S A sześćdziesiąt cztery. Tu też ładnie patyna naszła. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Tu patyna też jest żółta, ale nierówna. Także super. M S sześćdziesiąt cztery. I ostatnia z dziesięciogroszówek czterdziestego dziewiątego roku. I ponownie miedzionikiel M S sześćdziesiąt cztery. Pewnie jakbym dał do konserwacji, pewnie by miała tam stopień wyżej. No ale Jest ok, jest ok. M S sześćdziesiąt cztery. Teraz przejdziemy sobie do dwudziestogroszówek. Też pięć sztuk. I moi drodzy, pierwsza z tych dwudziestogroszówek, czterdziesty dziewiąty rok, miedzionikiel M S sześćdziesiąt trzy. Oczywiście lustro na monecie występuje. No i okej, M S sześćdziesiąt trzy. Ponownie dwadzieścia groszy, tak jak już mówiłem, pięć sztuk. I ponownie czterdziesty dziewiąty, miedzionikiel M S sześćdziesiąt trzy. Trzecia sztuka dwudziestogroszowa. Tym razem mamy M S A sześćdziesiąt pięć. Miedzionikiel czterdziesty dziewiąty, dwadzieścia groszy. Także jest super. Teraz dwadzieścia groszy, was zaskoczę, z czterdziestego dziewiątego roku. Miedzionikiel M S sześćdziesiąt cztery. M S sześćdziesiąt cztery. No i ostatnia z dwudziestogroszówek, moi drodzy. Rocznik czterdziesty dziewiąty, dwadzieścia groszy, miedzionikiel M S sześćdziesiąt cztery. Wszystko, co Wam teraz pokazuję, będzie do kupienia na grupie, którą stworzyłem. Link do tej grupy sprzedażowej jest w opisie pod filmem. Także, moi drodzy, zapraszam. Kto chciałby kupić jakieś monety w gradingu ode mnie, no to zapraszam na grupę. Teraz weźmiemy sobie te duże pudełko.
Czekajcie, wezmę to, otworzę poza kadrem, bo to jest dość duże. Ok. I mamy tutaj P R L i trochę trzeciej Rzeczpospolitej, o ile się nie mylę. Czy w ogóle jakąś miałem? Tak, tak, jest, dobra. I trochę monet z trzeciej Rzeczpospolitej. Moi drodzy, yy, pamiętacie film, jak yy, pokazywałem Wam zestaw rocznikowy siedemdziesiąty ósmy? No to yy, jeden wysłałem. Mamy tutaj dziesięć groszy, siedemdziesiąty ósmy rok, M S sześćdziesiąt cztery. Yy, moi drodzy, nie mam pojęcia, dlaczego tylko i wyłącznie M S sześćdziesiąt cztery. Może delikatne tam mikroryski są w tle. Moneta nigdy nie obiegowa, po prostu zestawu rocznikowego siedemdziesiąty ósmy. Ale za chwilę zobaczycie większe <laughs> zaskoczenie. No ale naprawdę bardzo ładne sztuki, ale niskie noty. M S sześćdziesiąt cztery dla dziesięciogroszówki. Teraz dwudziestogroszówka. Moi drodzy, jeszcze niższa nota M S sześćdziesiąt trzy. Powiem Wam tak, że na awersach naprawdę, jak sami widzicie, nic nie ma. Ale już no, na tych rewersach są takie mikroryski, ale nie są to mikroryski z obiegu, a po prostu podczas wybijania monety spadały na siebie, transport i tak dalej. Rewersy tych monet praktycznie są prooflike'owe. No awersy nie, awersy nie, rewersy jak najbardziej. Widać taka świeżyna. No ale tylko M S sześćdziesiąt trzy. Czekajcie sobie, przełożę kartkę, moją ściągę z N G C. Teraz będzie pięćdziesiąt groszy z Mennicy Warszawskiej. No i mamy, moi drodzy, M S A sześćdziesiąt pięć. Naprawdę dziwię się, że tylko M S sześćdziesiąt pięć. Moneta nie jest pokaleczona zbyt mocno. Tutaj są takie dwie mikrorysy większe. No ale ogólnie moneta w bardzo dobrej kondycji, a jest tylko M S sześćdziesiąt pięć.
Teraz, a, jeszcze zaznaczę, że jest to, czekajcie, bo teraz sam zgłupiałem, czy oni to po kolei powkładali? A dobrze, dobrze, dobrze powkładali. Mamy tutaj bez znaku ze znakiem mennicy, czy bez znaku to była? Ze znakiem, czyli tutaj mamy mennicę warszawską M S sześćdziesiąt pięć. Teraz mamy bez znaku mennicy, czyli Kremnica M S sześćdziesiąt pięć i moi drodzy, identyczna historia jak z monetą z Mennicy Warszawskiej. No nie mam pojęcia. Piękne lustro, ale M S sześćdziesiąt pięć. I największe zaskoczenie, jak dla mnie, moi drodzy, mamy tu złotówkę. Zobaczcie, M S sześćdziesiąt dwa. Jest to ocena bardzo niesprawiedliwa. Prawdopodobnie będę odsyłał tą monetę do ponownej oceny. Nie wiem dlaczego moneta jest w macie. No zobaczcie, te lustro ledwo chodzi, tak? Ja ich nie myłem przed wysyłką, bo rzadko to robię, jeśli chodzi o monety do gradingu. Jak wejdziecie sobie na, tu macie Q R kod, na chwilę przytrzymam. Wejdźcie sobie na stronę N G C i zobaczcie, jak ta moneta wygląda podczas fotografowania przez pracowników N G C. Tu widzimy po prostu monetę, która ma niezbyt <laughs> eleganckie lustro. Jest to z Mennicy Warszawskiej, ale aparat tego może tak nie oddaje, ale ja tu jeszcze te lustro widzę. Ale zobaczcie, jak ona wy-, wyszła na zdjęciach właśnie w N G C. Katastrofa. Jakieś kreski im tam powychodziły, ja tych kresek tutaj nie widzę. No i w M S sześćdziesiąt dwa, no jak dla mnie bardzo niesprawiedliwa, niesprawiedliwa ocena, więc ta moneta na sto procent pojedzie do N G C z powrotem jako reklamacja. Teraz, moi drodzy, mamy ponownie złotówkę, ale bez znaku mennicy, siedemdziesiąty ósmy rok. No tu widać, że te lustro y, naprawdę ładnie chodzi. M S sześćdziesiąt sześć. Także tamta złotówka z Mennicy Warszawskiej na pewno pojedzie z powrotem.
Także moi drodzy, nie zawsze jest tak kolorowo, jakby się chciało. Monety potrafią otrzymać niskie noty, mimo że w życiu nie były w obiegu. Teraz mamy dwa złote i tu mamy dwa złote z Mennicy Warszawskiej. Bardzo dobra w sumie nota M S sześćdziesiąt pięć. Najniższy nakład dwuzłotówki mosiężnej. Tu w ogóle jakaś plama jest na zdjęciu, zresztą zatrzymam tutaj. Zróbcie sobie zdjęcie tego Q R kodu. I tu na środku niby jakaś plama jest, no ale yy, no widzę taki malutki okrąg, ale jak się tak patrzy na nią, to no jest taki pasek, a na zdjęciach N G C normalnie jakby jakaś wielka plama na niej była. No i później ludzie się dziwią, dlaczego yy, te monety się różnią, czy slab nie jest czasem podrobiony. Także M S sześćdziesiąt pięć dla dwuzłotówki z Mennicy Warszawskiej. Teraz będzie dwa złote z siedemdziesiątego ósmego z Mennicy Leningradzkiej. I tu już mamy M S A sześćdziesiąt siedem. Leningrad ogólnie dużo lepiej bił monety. Zresztą Krynica też. Ładna moneta. Jest z rocznika, w którym się urodziłem. Zresztą wszystkie teraz, które Wam pokazuję, są z tego samego roku, więc mają dokładnie tyle samo lat co ja. czterdzieści sześć. Pięknie. Dobra, teraz przejdziemy sobie do dziesięciozłotówki z Bolesławem Prusem z siedemdziesiątego ósmego roku. I tutaj mamy M S A sześćdziesiąt sześć. Lustro przepiękne, także tutaj nie ma się czym za bardzo yy, przejmować. Moneta praktycznie z takimi dwoma uderzeniami. Tutaj jedno, ale lustro naprawdę przepiękne. I mamy M S A sześćdziesiąt sześć. Teraz będzie dwadzieścia złotych z Marią Konopnicką.
I jak widzimy, siedemdziesiąty ósmy, dwadzieścia złotych, Maria Konopnicka, M S sześćdziesiąt siedem. I moi drodzy, tak przy okazji, jest to top pop, najwyższa nota w N G C. Nie jedyna, ale najwyższa. Aczkolwiek nie pamiętam, czy jedyna. Sprawdźcie sobie sami, ile tych monet jest ogradowanych w N G C w nocie M S sześćdziesiąt siedem. Także jest to na sto procent top pop, przynajmniej do momentu, zanim opublikuję ten film. Jest to top pop. Dobra. Teraz ostatnia z monet z tego zestawu rocznikowego. Mamy dwadzieścia złotych, siedemdziesiąty ósmy, pierwszy Polak w kosmosie, M S sześćdziesiąt osiem. I moi drodzy, od razu też zaznaczę, że jest to y, top pop. Tutaj sobie możecie Q R kod zeskanować. Naprawdę lustro wybitne. sześćdziesiąt ósma nota. No i tyle. Teraz będzie pięć monet z Marcelim Nowotkiem, rocznik osiemdziesiąt trzy. Pierwsza z monet ma M S A sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia złotych, osiemdziesiąt trzy. Awersy tych monet naprawdę są bardzo ładne. Jak widzicie, prawie, no awers no wpada w proof-like, rewers nie. Także bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie zresztą sami. Wygląda jak proof-like. Ok, M S sześćdziesiąt cztery dla pierwszej. Druga z tych monet dostała M S A sześćdziesiąt sześć. Naprawdę ładny. I te rewers, awers, przepraszam, no, wygląda normalnie jak proof-like. Jakbym nie ułożył, zobaczcie. Świeży stempel awersu na pewno był, a rewersu no raczej nie. Także M S sześćdziesiąt sześć dla Marcelego Nowotki. Numer trzy. I ponownie mamy M S A sześćdziesiąt sześć.
I tutaj wygląda na to, że mamy skrętkę, tak. Delikatna skrętka dwudziestozłotówki z nowotkiem M S sześćdziesiąt sześć. Zostały nam jeszcze dwie z Marcelim Nowotkiem. I moi drodzy, teraz M S sześćdziesiąt pięć. Tak, tu już ładnie w patynę wpada ta dwudziestozłotówka. Widać takie ciemniejsze tutaj na brzegu. No i awers ponownie prooflike'owy M S sześćdziesiąt pięć. I ostatni z nowotków. I ponownie osiemdziesiąty trzeci, dwadzieścia złotych, M S sześćdziesiąt pięć. I ponownie chyba delikatna skrętka. Tak, jak najbardziej. Ta wersja naprawdę bardzo ładna. Świeżym stemplem. M S sześćdziesiąt pięć. Teraz będziemy mieli, moi drodzy, tysiąc złotych z Janem Pawłem. M S sześćdziesiąt pięć. Jan Paweł ma jakiegoś tyfusa plamiastego. Ta patyna się nie rozłożyła y, równomiernie. Z, no, z powodu takiego, że no, srebro też nie jest jakiejś wysokiej próby. Jest tu sześć, y, sześćset dwadzieścia pięć próba. No ale M S sześćdziesiąt pięć jest ok. Także jest co jest. Teraz mam grosika z roku dziewięćdziesiątego. M S sześćdziesiąt osiem. Cyk. Jeszcze jeden grosik z taką notą. M S sześćdziesiąt osiem.
Pięknie. Zostało nam jeszcze pięć monet. pięć, nie, przepraszam, cztery. Wysłałem, moi drodzy, repliki dziesięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt i setki z Bolesławem Chrobrym. Mamy tutaj, jak widzimy, Chrobry, Restrike, yy, moneta złocona, tombak złocony, o tak, yy, cameo. I tutaj mamy, moi drodzy, Max Note, to pop. Także ta dziesiątka dostała maksymalną ocenę. Nie mówcie, że ona jeszcze jest skręcona. Nie, po prostu źle włożyli. Tutaj sobie możecie znowu Q R kod odbić i sobie sprawdzić. No to pop po prostu. Teraz dwadzieścia złotych z tego zestawu. Są to oficjalne kopie monet z drugiej Rzeczpospolitej. I znowu Chrobry, dwadzieścia złotych. Tutaj akurat top pop nie występuje, acz wysoka nota proof sześćdziesiąt dziewięć cameo, czyli moneta lustrzana. Bardzo ładnie. To też jest oczywiście na sprzedaż. Teraz będzie pięćdziesiąt złotych z Bolesławem Chrobrym. I tu mamy tylko, że moneta jest lustrzana. sześćdziesiąt osiem top pop. pięćdziesiąt złotych. Chrobry Restrike. Tak. I tutaj macie Q R kod, jakby ktoś chciał sobie, czekajcie, bo się odbija, o. Jakby ktoś chciał sobie sprawdzić, proszę bardzo. I ostatnia z monet sto złotych z Bolesławem Chrobrym. Proof sześćdziesiąt dziewięć, czyli moneta lustrzana. Bardzo ładnie.
Dobra, moi drodzy, jeszcze Wam tu teraz wstawiam zdjęcie, ile mam ogólnie slabów na sprzedaż. Także będzie tego dużo. Oczywiście zapraszam do tej grupy sprzedażowej na Facebooku. Tam na dole w opisie pod filmem jest link, także zapraszam. Oraz trochę banknotów mam. Banknoty to tam pal licho, ale mam. Też będą na sprzedaż. Także moi drodzy, na koniec chciałbym oczywiście zaprosić osoby, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują, do zasubskrybowania mojego kanału. Nic to nie kosztuje, a mi pomoże w rozwijaniu tego kanału dalej. Dziękuję moim obecnym subskrybentom. Dziękuję za komentarze, za lajki, za dislajki. Dziękuję moim sześciu wspierającym mój kanał na YouTube oraz dziękuję moim czterem patronom na Patronite. Także, moi drodzy, jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.